Cześć, w dzisiejszym odcinku test Alcatela Idol cztery. Alcatel jakiś czas temu pozbył się ze swojej nazwy wprowadzającego zamieszanie One Touch, w związku z tym nowe modele najważniejsze dla producenta nazywają się w łatwy sposób Idol cztery i Idol cztery S. Dziś przyglądam się wersji bez S-ki w nazwie, to jest trochę słabszy model, natomiast taki, który ma powalczyć w średniej stawce i to przyglądanie się sprawia przyjemność, ponieważ Idol cztery jest wykonany z dwóch tafli szkła Gorilla trzeciej generacji, przedzielonych ramką z metalu. Są także ładne szlify, jest również charakterystyczny alcatelowy design. Kiedy patrzycie na smartfon z frontu, rzucają się w oczy zaoblenia górnej i dolnej krawędzi. Kiedy z kolei patrzy się z boku, wydaje się, że telefon zbudowano z trzech warstw. Urządzenie jest super cienkie i bardzo wygodnie się go używa, aparat nie wystaje z bryły sprzętu, to również na plus. Jeśli z kolei skupić się na minusach, to na pewno powiedziałbym o tym, że telefon łatwo się brudzi, jak każdy zrobiony ze szkła. Bardziej z kolei nie podoba mi się ułożenie klawisza blokowania, jest na lewej krawędzi dość wysoko, ja bym go zamienił chętnie miejscem z klawiszem Boom, o funkcjach którego będzie później. Oczywiście telefonu nie da się rozebrać, ale jest slot na karty pamięci. Ja telefon dostałem w wersji z opcjonalnym Dual SIM-em, pasują do niego karty SIM w formacie nano. Jeśli mam ocenić całość, Idol cztery jest zbudowany rewelacyjnie i wygląda znacznie drożej niż można byłoby sądzić. Charakterystyczną cechą Idola cztery, podobnie jak poprzedników z trójką w nazwie, jest symetryczność. To oznacza, że telefonu można używać w dowolny sposób, normalnie albo do góry nogami. Urządzenie błyskawicznie przełącza się pomiędzy odpowiednimi głośnikami i mikrofonami, cały interfejs również sam się obraca. W związku z tym nie trzeba się przejmować tym, w jaki sposób Idola cztery wyciągacie z kieszeni czy torebki. Jeśli komuś ta funkcja by się nie podobała, oczywiście można ją wyłączyć, natomiast ja uważam, że to jest taka mała, prosta wygoda, która bardzo przyzwyczaja i której brakuje później po przesiadce na inne urządzenie. W zestawie ze smartfonem za darmo dostaje się również gogle do wirtualnej rzeczywistości, wyglądające podobnie do tych Samsungowych. O ich funkcjach i cechach opowiem w osobnym odcinku krótkiej Mobzilli, żeby ten test nie trwał jakoś strasznie długo. Jak tylko ten odcinek specjalny się pojawi, również umieszczę gdzieś obok mnie link do tego klipu, żebyście mogli łatwo sobie do niego przeskoczyć. Natomiast na plus także to, że w zestawie znajdziecie przezroczyste plastikowe etui chroniące plecki smartfonu oraz folię na ekran. Ekran ma pięć i dwie dziesiąte cala i rozdzielczość Full H D, w związku z tym gęstość pikseli jest na poziomie czterystu dwudziestu czterech punktów na cal. Ostrość w związku z tym jest wyśmienita, wszystkie elementy, które są wyświetlane na ekranie, są bardzo szczegółowe. Matryca jest wykonana w technologii I P S i parametry są po prostu dobre. Kąty widzenia są świetne, jasność jest w porządku, kolory są odwzorowane naturalnie. Ja chciałbym, żeby one były nieco bardziej żywe i jaskrawe, ale i tak nie jest źle. Można także sterować sobie ich temperaturą barwową. Kontrast również zaliczyłbym jako pozytyw. W efekcie można wyświetlacz zaliczyć na mały plus. Nad nim znajduje się z kolei duża dioda powiadamiająca, która świeci delikatnym światłem, jeśli coś ominiecie w telefonie. Procesor urządzenia to z kolei ośmiordzeniowy układ Snapdragon sześćset siedemnaście, w którym cztery rdzenie są taktowane zegarem jeden i pół gigaherca.
cztery pozostałe taktowane zegarem jeden przecinek dwie dziesiąte gigaherca, są trzy gigabajty pamięci RAM i układ graficzny Adreno czterysta pięć. Taki zestaw pasuje do klasy sprzętu. W testach benchmarkowych Idol cztery wypada gdzieś pomiędzy Samsungiem Galaxy A pięć dwa tysiące szesnaście a Huawei P dziewięć Lite czy Sony Xperia M pięć. W codziennej pracy sprzęt jest super szybki i płynny, animacje są również płynne, interfejs się nie przerysowywuje, z działania telefonu byłem bardzo, bardzo zadowolony. Jest jednak jedno ale, Idol cztery nagrzewa się i to nagrzewa się mocno. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że mocniej niż słynąca z tego Xperia Z trzy plus. Nie sądzę, żeby można było nazwać to zjawisko w jakikolwiek sposób niebezpiecznym. Spadki wydajności również nie są jakieś duże, ale osoby wrażliwe na ten objaw lojalnie przestrzegam. Z szesnastu gigabajtów pamięci na pliki użytkownika zostaje około jedenastu. Idol cztery pracuje na Androidzie w wersji sześć zero z nakładką od Alcatela, która bardzo przypomina w mechanice czysty system. Na ekranie blokady domyślnie dostępne jest pięć skrótów do wybranych funkcji. Uruchamia się je podwójnym kliknięciem, można je sobie podmienić na jakieś inne, można je także wyłączyć, jeżeli Wam przeszkadzają. Telefon da się również wybudzić dwuklikiem, ale funkcja działa z zauważalnym opóźnieniem. I szkoda, bo niefortunne ułożenie klawisza blokady sprawia, że ona jest ważna. Można na szczęście także wybudzić telefon klikając klawisz Boom dostępny na prawej krawędzi. On służy jednak do czego innego, do chwilowego poprawiania różnych parametrów urządzenia, do dodania takiego efektu wow i działa niemal na każdym poziomie interfejsu. Kiedy na przykład jesteście na pulpitach głównych, wciśnięcie przycisku spowoduje wyświetlenie animacji pogody. Kiedy oglądacie sobie wideo, włączy się uprzestrzenienie dźwięku. Kiedy słuchacie muzyki, parametry zostaną podkręcone. Kiedy robicie zdjęcie, przytrzymanie przycisku odpala serię zdjęć, a w galerii automatycznie utworzą się kolaże. Można także podkręcić sobie jakość rozmowy podczas połączenia. Boom Key podkręca wtedy głośność w słuchawce i odszumianie. Można również dowolnie sterować ustawieniami funkcji. Czy coś z tych rzeczy jest potrzebne koniecznie do życia? Oczywiście nie, natomiast ja tę funkcję nazwałbym po prostu małym, ciekawym, fajnym bajerem. Na pasku powiadomień dostępne są z kolei włączniki do różnych funkcji, można je sobie poprzestawiać. Menadżer aplikacji ma skrót do zamykania wszystkich programów naraz, a na pokładzie jest także ładnie wyglądająca pogodynka. Alcatel pozmieniał nieco wygląd ikon, natomiast nie znalazłem opcji zmiany motywów, więc personalizacja jest ograniczona. Pamiętajcie natomiast, że Idol cztery inaczej niż większość jego konkurentów nie ma czytnika linii papilarnych. Po wejściu do menu głównego zauważcie, że ono jest przewijane wertykalnie i na szczycie listy wyświetlane są cztery najczęściej używane programy. Powyżej jest jeszcze wyszukiwarka aplikacji. Zresztą producent instaluje na start kilka dodatkowych. Jest na przykład Smart Suite, który pozwala przeglądać dane z telefonu na komputerze. Trzeba tylko pobrać sobie wcześniej pecetową wersję ze strony Alcatela. Jest także Xender File Transfer, który pozwala przesyłać pliki w łatwy sposób przez Wi-Fi Direct między smartfonami pracującymi również na różnych platformach. Mocno podkreślane są jednak funkcje muzyczne smartfonu. Odtwarzacz muzyki ma tryb D J-ski, w którym można sobie miksować piosenki, łączyć je, tworzyć przejścia między nimi, zmieniać tempo i tak dalej.
Telefon zresztą, odtwarzając muzykę sam w sobie, także może przyspieszyć lub zwolnić utwór, żeby ich zmiana była płynna. Niestety aplikacja ma też braki. Nie znalazłem opcji tworzenia playlist w oparciu o foldery, a wydzielony moduł korektora nazywający się Waves Max Audio daje albo mało zauważalne efekty, albo grzebanie w nim kończy się szybkim przesterowaniem wysokich tonów. Podobnie jest po wciśnięciu przycisku Boom, dodawane są wysokie tony i uprzestrzenienie, ale wyłącza się z kolei equalizer. Trochę to wszystko pogmatwane i trzeba włożyć dużo wysiłku w to, żeby dopasować dźwięk do swojego widzimisię, do swojego gustu. Co ciekawe, kiedy zacząłem używać telefonu, słuchałem sporo muzyki z YouTube'a na podstawowych ustawieniach i dźwięk był bardzo dobry, dość płaski, z dużą ilością środka, delikatnymi basami i czystymi sopranami i właśnie tak ma chyba grać Idol cztery. Na pewno przy takich ustawieniach sprawdza się najlepiej. Polecam w związku z tym nie grzebać, to po prostu nie jest telefon przeznaczony dla osób, które uwielbiają dudniące niskie tony. W zestawie z telefonem dostaniecie słuchawki sygnowane marką J B L i to ma być model J dwadzieścia dwa A, ale moje z testowanego egzemplarza wyglądają trochę inaczej niż te, które dostałem wraz z Idolem cztery S, mimo że powinny być identyczne i niestety grają również znacznie gorzej, po prostu słabo. Z krótkiej wymiany maili pomiędzy mną a Alcatelem wynika, że jest to związane po prostu z tym, że mam recenzencki zestaw, a nie taki sprzedażowy. Na ogromny, ogromny plus z kolei zewnętrzne głośniki stereo, one są umieszczone na dole i na górze oraz grają w dwie strony, na przestrzał, jakby na wylot. Nie są niczym przysłonięte i to było genialnym rozwiązaniem, nie da się ich po prostu stłumić. Grają również bardzo głośno i mają rewelacyjną barwę. To są w chwili obecnej absolutnie najlepsze głośniki, jakie można kupić w telefonie. Nawet boom soundy od H T C nie mają z nimi szans. Aparat fotograficzny ma z kolei trzynastomegapikselową matrycę i podwójną dwutonową skuteczną diodę doświetlającą scenerię. Na mały plus to, że zdjęcia można robić przyciskiem boom, w związku z tym jest jakieś tam zastępstwo za fizyczny klawisz spustu aparatu. Interfejs jest podzielony na tryby przewijane góra-dół lub prawo-lewo, zależy jak trzymacie telefon. Podstawowy to auto i można w nim włączyć sobie tryb nocny, samowyzwalacz, H D R i lampę błyskową. Można także przeskoczyć do ustawień, one są dość podstawowe. Kolejny tryb to panorama, a następnie tryb ręczny, w którym można zmienić I S O, czas naświetlania do pół sekundy. Można również zmienić sobie wartość balansu bieli i punktu ostrości. Podoba mi się ten interfejs, jest bardzo przejrzysty, ale praktyczny. A jeśli chodzi o jakość, telefon na szczęście nie rozczarowuje. Detali jest bardzo dużo, kolory wyglądają świetnie, kontrast również jest dobry. Zdjęcia są ostre w całym kadrze, czasami tylko zdarzają się małe potknięcia autofokusu, a szumy pojawiają się w słabszym świetle, ale to jest spodziewane. Podoba mi się praca H D R, on daje wyrazisty, dramatyczny, nieco nienaturalny efekt, ale foty zrobione przy jego pomocy po prostu dobrze wyglądają. Przy wykorzystaniu dłuższego czasu naświetlania można zrobić również znośne zdjęcie w ciemnościach. Aparat na froncie ma z kolei osiem megapikseli i co ciekawe wykorzystuje diodę powiadomień do podświetlenia twarzy. Jeśli chodzi o jakość, jest wystarczająco szczegółowo, choć kolory wydają się nieco wyblakłe. Na plus to, że migawka jest wyzwalana po przyciśnięciu ekranu, nie trzeba sięgać do żadnego klawisza. Idol cztery nagrywa wideo w Full H D, szczegółowe, płynne i z dobrze wyglądającymi kolorami. Można także kręcić wideo w zwolnionym tempie i mikrowideo, czyli krótkie klipy łatwe do wrzucenia na platformy społecznościowe. Jeśli chodzi o łączność, telefon oczywiście obsługuje sieć L T E, tutaj nie ma żadnego negatywnego zaskoczenia. A jeśli chodzi o baterię, to ona ma dwa tysiące sześćset dziesięć miliamperogodzin I to pozwala na mniej więcej dwa dni pracy w cyklu mieszanym. Osoby, które intensywnie używają smartfonu na co dzień, rozładują go niestety w ciągu dwudziestu czterech godzin. Jest w związku z tym po prostu ok. Podsumowując, oceniając całość Alcatela Idol cztery, muszę stwierdzić, że producent naprawdę się postarał. Sprzęt ma mnóstwo pozytywnych cech w tym takim podstawowym zestawie. Mowa na przykład o dobrym procesorze, bardzo dobrym aparacie fotograficznym, czy świetnej jakości wykonania, ale są również dodatki w postaci na przykład gogli V R w zestawie, są również najlepsze stereofoniczne głośniki, pełna symetryczność telefonu, czy ten ciekawy przycisk boom. No i okazuje się, że Idol cztery jest po prostu mega udaną konstrukcją. Sprzęt kosztuje w chwili obecnej około tysiąc dwieście złotych i za te pieniądze ma niestety mocnych konkurentów, na przykład Nexusa pięć X albo Huawei'a P dziewięć Lite, ale ja uważam, że telefon jest na tyle dobry, że może spokojnie z nimi powalczyć. Jeśli chcecie kupić Idola cztery, mogę gorąco polecić. Jaka jest Wasza ocena Alcatela Idol cztery? Czy według Was warto w to urządzenie inwestować, czy może jednak kupić któregoś ze starzejących się eksflagowców, albo wybrać jeszcze coś innego? Napiszcie też, czy sądziliście, że Alcatel pokaże jeszcze naprawdę super fajne telefony. Przez jakiś czas ta marka była nieżywa, później wróciła w takiej, powiedzmy, okrojonej wersji. Myślę, że teraz naprawdę ma szansę mocno zabłyszczeć. Jeżeli macie jakieś inne smartfonowe pytania, oczywiście również zapraszam do sekcji komentarzy. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnego.